Czy w dzieciństwie ktoś mówił ci, ty to przynajmniej rozumiesz? Czy czujesz, że cudzy spokój to twoja odpowiedzialność? Czy potrafisz prosić o pomoc, zanim wszystko weźmiesz na siebie? Czy masz wrażenie, że na miłość trzeba zasłużyć byciem wygodnym? Czasem to była parentyfikacja, odwrócenie ról, w którym dziecko bierze na siebie zadania lub emocje dorosłych. To nie jest film o obwinianiu rodziców. To film o nazwaniu ceny, jaką wiele osób płaci po cichu, w związkach, w pracy, w ciele. Zanim przejdziemy do skutków, jedno ważne rozróżnienie. Pomaganie w domu i uczenie odpowiedzialności bywa zdrowe. Parentyfikacja zaczyna się tam, gdzie dziecko staje się funkcją dla rodzica, opiekunem, powiernikiem, mediatorem, kimś od ratowania nastroju. Dziecko nie ma już prawa być dzieckiem, ma być stabilizatorem systemu. Zasilmy to punktami. Punkt pierwszy. Nadodpowiedzialność, która nie ma wyłącznika. W dorosłości czujesz, że jak ja tego nie dopilnuję, to się zawali, nawet gdy to nie twoja sprawa. Odpoczynek wywołuje napięcie, jakby był luksusem, na który nie zasługujesz. Punkt drugi. Trudność w proszeniu o pomoc i w przyjmowaniu jej. Proszenie kojarzy się z ryzykiem, odmową, zawodem, kłopotem dla innych. Więc robisz wszystko sama aż do przeciążenia. A gdy ktoś pomaga, czujesz wstyd albo dług wobec tej osoby. Punkt trzeci. Związek jako projekt do uratowania. W relacjach łatwo wchodzisz w rolę naprawiacza. Tłumaczysz, łagodzisz, mediujesz, bierzesz winę, żeby było spokojnie. Miłość myli się z wysiłkiem. Spokój myli się z zasługą. Punkt czwarty. Poczucie winy, gdy stawiasz granice. Kiedy mówisz nie, twoje ciało często reaguje jak alarm. Ścisk w żołądku, napięcie w klatce, gonitwa myśli. Jakbyś komuś zrobiła krzywdę, choć zrobiłaś tylko miejsce na siebie. Punkt piąty. Perfekcjonizm i lęk przed błędem. Błąd nie jest błędem, jest zagrożeniem.
Bo kiedyś konsekwencje mogły być emocjonalnie ciężkie. Złość, cisza, rozpad relacji. Dlatego kontrola daje złudzenie bezpieczeństwa. Punkt szósty. Skanowanie nastrojów. Tak zwana hiperczujność. Wchodzisz do pokoju i od razu wiesz, kto jest w jakim stanie, w jakim nastroju. To brzmi jak supermoc, ale to często mechanizm przetrwania. Ciało uczy się czytać mikrosygnały, by zapobiec burzy. Punkt siódmy. Trudność w odczuwaniu własnych potrzeb. Kiedy przez lata priorytetem były cudze emocje, twoje potrzeby schodzą do podziemia. W dorosłości możesz czuć pustkę, brak kierunku, a na pytanie, czego chcesz, odpowiadasz: nie wiem, nic nie potrzebuję. Punkt ósmy. Wewnętrzny krytyk, który mówi twoim głosem, ale nie jest tobą. Powinnaś, nie przesadzaj, weź się w garść, inni mają gorzej. Ten głos często powstaje, gdy dziecko musi zbyt szybko dorosnąć, żeby przetrwać chaos, brak wsparcia albo emocjonalną samotność. Jak to siedzi w ciele i dlaczego czasem nie widać tego w słowach? Parentyfikacja często zostawia napięcie przewlekłe, zacisk w brzuchu, bezsenność, czujność na dźwięki, trudność w zrelaksowaniu się. Wiele osób mówi, nawet gdy wszystko jest ok, ja czekam, aż coś się zepsuje. To właśnie stary system alarmowy. Mini test. Jeśli w relacjach częściej czujesz obowiązek niż wybór, jeśli twoje tak pojawia się szybciej niż sprawdzenie własnych zasobów, jeśli masz poczucie, że cudzy spokój jest twoją odpowiedzialnością, to może być ślad dziecka dorosłego. Często takie osoby słyszały w dzieciństwie: ty to przynajmniej rozumiesz, z tobą mogę pogadać, jesteś moją podporą. Brzmi jak komplement, ale dla dziecka bywa ciężarem. Trzy pytania, które pomagają wyłapać wzorzec. Czy umiem odpoczywać bez poczucia winy? Czy potrafię prosić o pomoc, zanim pęknę? Czy wybieram ludzi, których trzeba ratować, zamiast takich, z którymi można po prostu być? Jeśli na trzy pytania odpowiedziałaś moty nie, zatrzymaj się. Konkretny przykład z życia. Kasia miała 10 lat, gdy nauczyła się robić herbatę na czas, zanim mama wróci z pracy zdenerwowana. Potrafiła rozpoznać po odgłosie klucza w drzwiach, czy będzie cisza, czy awantura. Gdy mama płakała, Kasia siadała obok i słuchała historii o tym, jaki tata jest okropny. W szkole była grzeczna i odpowiedzialna.
W domu niewidzialna dorosła. Dziś Kasia ma 34 lata. W pracy jest niezastąpiona, ale ciągle spięta. W związku wybiera partnerów, którym trzeba pomóc stanąć na nogi. Gdy ktoś się wycofuje, ona przeprasza nawet jeśli nie wie za co. Kiedy przyjaciółka prosi ją o przysługę, Kasia mówi tak, choć w środku krzyczy nie mam siły. A gdy wreszcie odmawia, potem przez 2 dni czuje winę, jakby zrobiła coś złego. Przełom przyszedł, gdy pierwszy raz nazwała to wprost. Ja całe życie próbuję kupić spokój byciem idealną. To zdanie nie rozwiązało wszystkiego, ale otworzyło drzwi. Zaczęła ćwiczyć małe prośby o pomoc, krótkie nie i jedno pytanie dziennie. Czego ja teraz potrzebuję? Zauważyła też coś trudnego. Kiedy ona przestaje ratować innych, pojawia się lęk, że zostanie sama. To normalne po latach roli, tej, co trzyma rodzinę. 3 małe kroki, które możesz zrobić dziś. Jedna mikrogranica, nie mogę dzisiaj, bez tłumaczenia. Jedna prośba o pomoc. Możesz to załatwić za mnie? Nawet jeśli chodzi o drobiazg. Jedna chwila dla siebie, 15 minut bez produktywności, tylko oddech, spacer, cisza. Jeśli znasz kogoś, kto całe życie dźwiga innych, udostępnij mu ten filmik. Może pomoże mu uświadomić, z czym się zmaga. Jeśli ten filmik coś w tobie poruszył, napisz w komentarzu, który punkt jest najbardziej o tobie. A jeśli chcesz, żebyśmy rozwinęli temat, jak się odparentyfikować krok po kroku, zostaw słowo część druga dla mnie. Jeśli ten filmik mocno Cię poruszył, bądź dla siebie łagodna dziś. Czasem samo nazwanie wzorca jest pierwszym krokiem do zmiany. To nie diagnoza, tylko psychoedukacja. Jeśli temat odpala silny ból, rozmowa ze specjalistą może naprawdę pomóc.